Nowy dzień, nowe słowo. Niech dzisiejsza Ewangelia przypomni Ci, że Bóg ma dla Ciebie dobry plan. Posłuchaj, to słowo naprawdę budzi. Niech dziś obudzi w Tobie życie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie. Oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Panie Jezu, wstaję dzisiaj rano i rozpoczynam ten dzień od spotkania z Twoim Słowem. Chcę się napełnić Twoją Ewangelią, dobrą nowiną, aby w Twojej łasce, w blasku Twojego Słowa iść w to wszystko, co jest przede mną. Wiem, że czeka na mnie wiele spraw, czekają ludzie, ale Ty mnie jeszcze zatrzymujesz na moment w swojej obecności. Mówisz dzisiaj żniwo wielkie i tym żniwem są ludzie, których spotkam, i ci, którzy nie słyszeli nigdy o Tobie, i ci, którzy Cię znają, ale są postawieni na mojej drodze życia, by dzisiaj ze mnie wyczytać Ewangelię. Życie jest pełne ludzi, spraw, rozmów, ran, pragnień. To wszystko jest większe niż moje siły. Dlatego nie zaczynam od tego, co ja mam zrobić, tylko od tego, co Ty możesz we mnie uczynić. Panie, naucz mnie dzisiaj prosić. Proście Pana żniwa.
Ja często nie proszę, tylko wszystko biorę na siebie. Czasem modlę się tak pobieżnie, albo za krótko, albo jakoś tak machinalnie i próbuję wszystko ogarnąć sam. A dzisiaj proszę, poślij mnie tam, gdzie Ty sam chcesz przyjść. Nie chcę iść załatwiać Boga ludziom. Chcę iść przed Twoją obecnością, tak jak ktoś, kto robi drogę Jezusowi. Ty mówisz, posyłam was jak owce między wilki. Jezu, znam te wilki. Czasem to trudni ludzie, ostre słowa, atmosfera, w której trzeba się bronić. A czasem też wilk jest we mnie. Gdy jest we mnie gniew, cynizm, chęć odwetu, udowadnianie racji, twardość serca. Panie, nie pozwól mi stać się wilkiem. Nie daj mi odpowiadać złem za zło. Zrób ze mnie ucznia baranka. Dajesz mi polecenie, nie noście trzosa, torby. Jakbyś mówił, nie opieraj się na swoich zabezpieczeniach, tylko na mnie. Lubię mieć kontrolę, mieć plan, argument, przewagę, nawet przygotowaną odpowiedź. A Ty uczysz, zaufaj mi. Uwolnij mnie od lęku, że nie dam rady. Daj mi łaskę takiej prostoty, żeby kochać. I dajesz mi słowo na dzień, pokój temu domowi. Mam nieść Twój pokój. Nie święty spokój, nie ucieczkę od trudnych tematów, ale Twój pokój, którym ja się teraz napełniam, kiedy się modlę. Pokój, który mówi, nie muszę atakować, żeby istnieć. Pokój, który nie krzyczy, nie poniża, nie manipuluje. Poślij mnie, Panie, dzisiaj do konkretnych ludzi, spotkań. Wiem, że gdy spotkam chłód, mur, obojętność, przypomnij mi, że dobro nie przepada, że pokój wraca do mnie, że nie muszę się łamać, by być skutecznym. Mam być wiernym Tobie. Jezu, na koniec proszę, bądź ze mną. Oddaję Tobie i powierzam ten dzień. Nie chcę iść sam, ale z Tobą, bo Ty mnie posyłasz. Idę, by przez Ciebie także ludzie przeze mnie spotkali Ciebie.
Połóż dziś na moich ustach słowa, które budują, na moim sercu pokój, który nie zależy od innych. Prowadź mnie, Panie. Na taki dzień chcę Ci pobłogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do usłyszenia jutro.